Siemano ludziska, z tej strony Przemek Szprytny i witam was w kolejnym odcinku losowych składów. Tak jest, za moment wylosujemy trzy karty i na ich podstawie będziemy tworzyć drużynę. Jak to będzie wyglądać w tym odcinku? Załóżmy, że chodzi nam tylko i wyłącznie o narodowości. Będzie, mam nadzieję, nieco trudniej i nieco ciekawiej. No to co? Random player skład. Jakie karty wybieramy? Niech to będą dwie złote, jedna srebrna, na czemu by nie? No to co, zaczynamy od złotej. Pierwszym zawodnikiem, którego wylosowaliśmy, będzie Norwegia. Całkiem ciekawy zawodnik, zobaczcie na jego statystyki, naprawdę dobre, jak na środkowego pomocnika defensywnego. Norweg, no to co, wysyłamy go do klubu, tak zwanego, no i przechodzimy do kolejnej karty, tym razem srebrnej. Oby to była jakaś dobra narodowość, <laughs> bo jeżeli będzie ciężka, no to zgranie również ciężej będzie stworzyć. Napastnik z Belgii, De Sutter. Przypadek? Nie sądzę. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. <laughs> No dobra, Belgijczyk, nie jest źle, również sobie go zapisujemy. No i losujemy ostatnią kartę, kartę złotą. Niech to będzie dobra narodowość, która przyniesie nam dużo, dużo możliwości. No, nie do końca jest tak, jak chciałem. Mamy Serba, Tosic, no ale nie jest również najgorzej, także wszystko da się zrobić. To trzech graczy, których wylosowałem na ich podstawie narodowości. Postaram się stworzyć resztę składu, także dajcie mi moment i za moment zaprezentuję wam właśnie ten oto skład. Ach, te momenty. Tak oto prezentuje się mój zespół, naprawdę siedziałem nad tym strasznie długo, był to chyba najcięższy z dotychczasowych losowych składów, jaki mogłem utworzyć, z tego względu, że po prostu nie dało się stuprocentowego zgrania osiągnąć. Być może wy lepiej umiecie tworzyć składy i udałoby wam się stworzyć zgranie stuprocentowe. Jeśli tak, podeślijcie mi w opisie link do waszej propozycji składu na Futheadzie. Tak oto prezentuje się moja jedenastka. Być może uda mi się jeszcze zwiększyć zgranie, jeżeli wezmę sobie trenera z Serbii, który miałby ligę FL Championship. Wtedy Pawlowicz i Teti mogliby mieć zgranie chyba o jeden wyższe, co dałoby już 96 zgrania. To już jest dobry wynik. Także i tak jestem zadowolony z tego, co osiągnąłem. Mam nadzieję, że wszystkich tych zawodników uda mi się dostać na rynku transferowym FIFA World. Jeśli tak, no to za moment będę właśnie w grze i rozegramy sobie spotkanie, które miejmy nadzieję uda nam się wygrać. Przypomnę, że gramy w lidze pierwszej, także na pewno łatwo nie będzie. Jesteśmy już w grze, niemal wszystkich zawodników udało mi się zakupić oprócz napastnika, ten, którego posiadam w swoim zespole, Weselinowicz, to Po prostu masakryczny sprinter, który ma chyba 48, 46 tempa. Well done, well done. No cóż, tak to czasami bywa. Zobaczymy, czy uda mi się pokonać skład przeciwnika, który naprawdę wygląda masakrycznie. Bardzo dobre BPL, jedno z najmocniejszych, jakie można stworzyć. No kilka zmian można by było oczywiście wprowadzić. No i Tevez, który jest na ataku, tam zbytnio nie pasuje. W 35 minucie wychodzimy na prowadzenie. The Suter, Sutekman zdobywa gola na 1-0. No i w tym momencie po prostu masakra jakaś, bo wcześniej rywal atakował naszą bramkę, a wiadomo, że nasz bramkarz do najlepszych nie należy, jednak poradził sobie ze strzałami przeciwnika. Tutaj Courtois mógł skapitulować, no ale mój strzał po krótkim słupku był po prostu słaby, bo powinienem uderzać po długim, no ale czasami piłkarze uderzają tak, jak oni chcą, a nie tak, jak my chcemy. Po pierwszej połowie wygrywamy statystyki na korzyść moją, chociaż w strzałach wygląda to tak samo. Niestety w samej końcówce tego spotkania, 87 minucie, Di Maria wpisał się na listę strzelców. Czy zasłużył przeciwnik na remis? No jedni mogą powiedzieć, że tak, inni, że nie. Ja twierdzę, że byłem po prostu lepszy i miałem gorszy skład. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek losowych składów. Jeżeli chcecie ich więcej, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!